Laudetur Jezus Chrystus. W tym przeglądzie wiadomości trochę informacji o tym, co się dzieje w Rzymie. Nawiążę tutaj do ostatnich liturgii sprawowanych przez Leona XIV oraz do jego decyzji personalnych. Od razu przyznam, że pierwsza informacja, mianowicie o tym, co miało miejsce podczas liturgii Bożego Ciała roku 2025, to jest informacja, którą zaczerpnęłam z notatki umieszczonej na Facebooku przez księdza Włodzimierza Małotę z katolickiego tradycyjnego ruchu oporu. Odnośnik do tego wpisu księdza, który warto przeczytać w całości, umieszczam w opisie filmu. To, co z tej notatki chciałem Państwu przywołać, bo podejrzewam, że większa część z Państwa po prostu nie oglądała transmisji, która jest zresztą też dostępna na YouTube z tejże uroczystości w Watykanie. Chodzi tutaj to, co jest istotne, na co warto zwrócić uwagę, to są przeróbki tekstu mszy świętej dokonane przez Leona XIV, czy też dokonane przez pierwszego sekretarza nieżyjącego Jorge Bergoglio, natomiast przejęte przez Leona XIV. Więc pierwsza rzecz to mamy w słowach konsekracji zmianę, mianowicie zamiast słów per molti, czyli za wielu, tak, mamy per tutti, czyli za wszystkich. Pan Jezus mówi w trakcie ostatniej wieczerzy o tym, że przeleje swą krew za wielu, nie za wszystkich. Za wielu, znaczy w sensie za tych, którzy okażą się godni zbawienia, tak, którzy je osiągną, a nie za absolutnie wszystkich. Druga zmiana to jest oczywiście też franciszkowa zmiana w modlitwie pańskiej, gdzie zamiast słów nie wódź nas na pokuszenie, mamy tutaj właściwie nie porzucaj nas pokusie. I teraz to, co jest istotne, ja już kiedyś Państwu na to zwracałam uwagę, że to jest kolejny raz, kiedy polski tłumacz nie tłumaczy tak naprawdę tego, co dzieje się na placu, tak, i tych treści, które są podczas mszy świętej, tylko przedstawia polską wersję różniącą się, tak? Czyli po prostu tak, jak było kiedyś, bo jak już powiedziałam, Polacy to są idioci, którymi pracownicy mediów oficjalnych propagandówek kościelnych będą sobie manipulować, tak żeby Polacy nie wiedzieli, że tak naprawdę te modlitwy są już poprzerabiane i że Leon XIV modli się inaczej, a nie tak, jak jest w polskiej wersji mszału.
Następna rzecz to jest zapowiedź z dnia wczorajszego, czyli z 30 czerwca, że drugiego, tak, czyli jeszcze w tym tygodniu, 2 lipca, Watykan przedstawi nową formułę mszy świętej i będzie to msza wotywna za opiekę nad stworzeniem, Pro Custodia Creationis. I tekst mszy świętej zostanie przedstawiony na konferencji prasowej przez kardynałów Czernego i zastępcę kardynała Rocha, arcybiskupa Violę. Mamy więc już zapowiedź, że msza święta będzie de facto używana jako narzędzie propagandowe. To jest coś absolutnie niesłychanego, żeby tekst liturgiczny traktować jako okazję do promowania jakichś obsesyjnych idei związanych ze zmianami klimatycznymi. No ale zobaczymy drugiego, co ogłoszą. I teraz przejdźmy do kwestii personalnych. W dniu wczorajszym też, czyli 24 czerwca w Biuletynie Stolicy Apostolskiej, można to znaleźć na stronach watykańskich, pojawiła się informacja m.in. o nominacji nowych członków dykasterii do spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego. I tutaj bym zwróciła uwagę na kardynała Jaime'a Spenglera, to jest arcybiskup z Porto Alegre z Brazylii. I to jest o tyle ciekawa kandydatura. Oczywiście tam doszedł też kardynał Roche, ale to już nie muszę przedstawiać tego nienawistnika walczącego z tradycją. Natomiast kardynał Spengler to jest przewodniczący konferencji, znaczy episkopatu brazylijskiego, ale też reprezentuje Radę Episkopatu Ameryki Łacińskiej w ogóle. I oczywiście, jak się łatwo domyślić, jest to człowiek o takich bardzo oryginalnych i postępackich poglądach. Na przykład jest zwolennikiem błogosławieństw tej samej płci. I tu cytuję to, co on mówił na temat tychże błogosławieństw. Mówił, że Kościół nie może odmówić błogosławieństw parom tej samej płci, ponieważ musi zaspokajać wszystkie autentycznie ludzkie potrzeby. Koniec cytatu. Kardynał Spengler jest również jednym z pomysłodawców tak zwanego rytu amazońskiego, tak? Czyli tego takiego spoganizowanego de facto rytu mszy świętej dla Ameryki Łacińskiej. Jest również zwolennikiem tego, aby wprowadzić żonatych diakonów i księży do posługi w tejże Ameryce Łacińskiej, ponieważ to umożliwi lepszą inkulturację i skuteczniejsze, że tak powiem, docieranie z duszpasterstwem do ludzi. Więc to w temacie, jakby ktoś sądził, że Leon XIV tak czy się upierał, że on jest taki tradycyjny, to właśnie widać po takich nominacjach, jak bardzo jest tradycyjny. I jeszcze dwie uwagi, oczywiście też personalne. 29 czerwca Leon XIV wręczył paliusze i wśród tych, którzy je otrzymali, byli m.in. kardynał Robert McElroy z Waszyngtonu i arcybiskup Edward Weisenburger z Detroit.
I teraz tak. Jeżeli chodzi o McElroya, to jest oczywiście zwolennik LGBT i wszelkich takich genderowych, postępowych rzeczy. Jest także zwolennikiem święceń kobiet. I to jest jako metropolita Waszyngtonu wyrażał zgodę, żeby takie diecezjalne plany ubezpieczeniowe pozwalały zarówno na finansowanie aborcji, jak i zmianę płci. To jest też człowiek, który twierdzi, że, tu cytuję, zmiana klimatu jest poważniejszym złem moralnym niż antykoncepcja. A za wzór katolika uważa poprzedniego prezydenta. Także to wiele mówi o tym, kim on jest. I drugi wspomniany, ten Weisenburger, arcybiskup z Detroit, to jest jeden z takich najbardziej radykalnych niszczycieli tradycji. W jego diecezji no, Traditionis Custodes było po prostu w ekstremalny sposób wprowadzane, bo objęło też zmiany w Novus Ordo. Otóż w diecezji obowiązuje całkowity zakaz nabożeństw ad orientem, nawet Novusa, i nie wolno klękać do Komunii Świętej. Co więcej, księża, którzy chcieli sprawować dalej tradycyjną liturgię po Traditionis Custodes, musieli składać specjalną przysięgę na wierność Soborowi Watykańskiemu II oraz zobowiązać się, że nie dopuszczą wiernych do uczestnictwa w sprawowanej przez siebie tradycyjnej liturgii katolickiej. Także no, tu dlatego przywołuję te paliusze, bo to jest jednak znak poparcia ze strony Leona XIV dla takich, a nie innych ludzi. W tym przeglądzie wiadomości, tym razem nie najlepszych, to na razie wszystko. Zachęcam do subskrypcji, do wsparcia kanału. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.